Siema! Dzisiaj odcinek o wygłuszaniu. Jesteśmy z Darkiem, dzisiaj działamy sobie. Darek, pokaż się.
To ja.
Dareczek dopiero co wrócił z dwuletniej podróży po Ameryce Południowej, także pogoda za oknem go onieśmiela, <laughs> lekko mówiąc.
Inspiruje, żeby siedzieć w ciepłych krajach.
Jeszcze bardziej, żeby stąd spierniczać. No cóż, yy, ale dzięki temu, że jest i ma ręce chętne, pełne chętnej roboty, <laughs> ręce pełne chętnej roboty, to będziemy się dzisiaj bawić w wycinanki, będziemy wycinać matę bitumiczną na ściany we Fruzi. Ale najpierw właśnie chciałem w ogóle zrobić taki test, żeby zobaczyć poziom hałasu przed i po. Więc jedziemy teraz na obwodnicę w Gdyni. Zrobimy test decybelomierzem profesjonalnym z iPhone'a. Zmierzymy pre, y, hałas podczas jazdy z prędkością około stówki. Pobawimy się w wyklejanki i wieczorem zrobimy porównanie. Także o tym dzisiejszy odcinek. O, no dobra, rozpędziliśmy się do stówki po godzinie <laughs> jazdy.
<laughs> Decybelomierz pokazuje siedemdziesiąt siedem, osiemdziesiąt.
Dobra, to już jest do siedemdziesięciu, to zwalniam. No to mamy jakiś pomiar sensowny. siedem, no, a przy siedemdziesięciu?
siedemdziesiąt pięć, siedemdziesiąt,
Okej, no to...
siedemdziesiąt dwa, no tak. Też nie jest idealny pewnie, kurczę, mierzenie iPhone'em, ale jakiś tam jest.
No na pewno, no to nie jest miernik profesjonalny, nie? Ale chociaż jak jest głośniej, to pokazuje, że jest głośniej, a jak jest ciszej, to pokazuje, że jest ciszej, nie? No na pewno jakbyśmy to wykleili i pojechali bez pomiaru na test, to by było tak, ło, na pewno jest ciszej, nie? Bo to łatwo sobie wkręcić, że jest ciszej, a to dobrze mieć po prostu jakąś liczbę, która to zweryfikuje. Czy wracamy do, na front robót i bierzemy nożyki i działamy. Yy, kupiłem cztery paczki bitmatu, to jest w sumie dwadzieścia metrów kwadratowych. Czy dużo, czy mało, zobaczymy. Na pewno dużo to waży. Kurde, chyba te cztery paczki ważą z pięćdziesiąt kilo, także to już doda sporo yy, masy. Mam nadzieję, że to będzie tego warte, że te parę decybeli yy, to wyciszy, bo faktycznie przy jeździe takiej dłuższej parę godzin to było dość uciążliwe. O kurna, ile tego jest? Chłopie, jesteś gotowy na tyle <laughs> ilość?
Nie wiem, czy jestem gotowy, to się okaże.
Się okaże.
To się okaże, jak mnie będziesz żywił.
<laughs> No, to jest bitmat, czyli masa bitumiczna, chyba tak z nazwy można by wywnioskować. Samoprzylepna. No, lepi się mocno. I z taką folią jeszcze na zewnątrz. Także po prostu na, wykrawamy sobie kawałki takie, jak będą pasować tutaj na te różne panele. Powiedzmy, nie wiem, to ma chyba pięćdziesiąt na, powiedzmy pięćdziesiąt na trzydzieści będziemy sobie wycinać, na czterdzieści, różne, no najważniejsze właśnie drzwi, nadkola, trochę podłoga, dach, no i o właśnie, tu już są chyba w ogóle naklejone wcześniej, tu była jakaś mała blacharska robota robiona i słychać różnicę, nie? No tutaj to dudni, a tu jest taki bardziej zamknięty ten dźwięk, nie? Bardziej głuchy. Yy...
No dobra, a pytanie, jak nie będziesz jeździł z tyłu, to po co ci te maty?
Także wiesz co, to bo dźwięk się po prostu roznosi po całej budzie, nie? To nawet jak ja siedzę w środku, to to słychać po prostu, co się dzieje tutaj z tyłu, nie? To po prostu huczy cała, cała paka.
Hmm.
Poza tym na wybojach czasami słychać, jak niektóre, kurczę, ja nie wiem, czy to właśnie jest kwestia tych niektórych wsporników tutaj, czy właśnie nadkola, że uderza o karoserię, więc tam trzeba będzie też powpychać tą matę, albo, nie wiem, Sikaflexa wpuścić coś, także no troszkę yy, może jestem o, wybredny, no.
Wybredny?
<laughs>
Wymagający.
No ale cóż, jak robić profeskę, to robić profeskę. Do dzieła. Ona jest stricte do właśnie wygłuszająca, nie? Także oryginalnie służy do tego, do czego będzie używana dzisiaj.
Izolująca, bo to jest jakieś takie sreberko, nie? Nie do końca.
No, w teorii to izoluje, nie? No bo to wiesz, i tak całej powierzchni nie będę zaklejał tym, nie? Więc yy, i tak będą mostki termiczne poza tą folią. Może coś tam ochroni, no ale to nie jest izolacyjność cieplna, jest, nie jest tutaj głównym zastosowaniem tego, nie? Także myślę, żeby tutaj wjechać, może najpierw.
Jak to działa w rzeczywistości.
Drzwi są ważne, bo one lubią sobie dudnić i huczeć.
Aha. Wiesz co, pytanie jest takie, czy ja bym akurat to zrobił bardziej dokładnie, bardziej dokładnie te powierzchnie bym wykleił. A jaki jest twój pogląd na to?
W sensie, że całość.
Całość, może nie całość, że, że te tutaj wszystkie,
Pokaż może na tamtym, na tamtej ścianie, bo tam już nie...
nie wszystkie te elementy, tylko chodzi mi dokładniej tutaj te elementy, które my wyklejamy, których tak do, my dokładnie nie wyklejamy, bo wyklejamy tylko kawałki.
Aha. No, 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 no.
Jaki jest twój punkt widzenia na to?
Wiesz co, mój punkt widzenia na to jest taki, że tu chodzi o to, żeby dodać masę po prostu do tej blachy, Żeby bardziej wytłumić to, jak ona rezonuje po prostu, nie?
Okej.
Eee, I niekoniecznie chodzi o to, żeby robić całkowitą barierę dźwiękową do tego, żeby, wiesz, to zrobić jakby taką ścianę dźwięku od zewnątrz, tylko żeby te blachy nie drgały.
Aha. Aha.
I nawet czasami yy, to nawet, o, to dobrze widać, kurczę, w przypadku grania na instrumencie strunowym, na gitarze na przykład, nie?
Okej. No.
Yy, że jak struna drga, to wystarczy ją przycisnąć w jednym miejscu, żeby ona przestała drgać, nie?
Czyli to chodzi bardziej o drgania niż o same wygłuszenie tą matą.
Zamkniętej, nie? Tak, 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 tak.
Drgania tej, tych elementów.
Odrgania elementów, no.
No to dużo jest różnica.
To już jest. A y, puknij właśnie w blachę. No. No jest żółta, no.
No uwaga.
Poza tym nie wyklejałbym całości, całej powierzchni busa, bo już to, co kupiłem, kurczę, waży pięćdziesiąt kilogramów, więc trzeba by, kurczę, dołożyć jeszcze drugie tyle i bym miał już, kurczę, sto kilo mniej na zabudowę, nie?
Okej.
A tutaj naprawdę przy budowie busa trzeba, trzeba na to uważać, nie? Więc myślę, że jakiś kompromis po prostu trzeba między różnymi elementami, różnymi rzeczami znaleźć, nie szaleć ze wszystkim, bo przeładować busa jest bardzo łatwo, nie?
No.
No, na pewno najważniejsze jest, żeby na-, okleić nadkola, bo one są tutaj głównym gener-, generatorem hałasu. Yy, podczas toczenia się koła, no tutaj po prostu te wszystkie drgania przechodzą i średnio mi się podoba tutaj ten patent, że ta blacha jakby się styka z, właśnie z nadkolem, ta karoseria się styka z nadkolem. Tu próbowaliśmy wsadzić też matę jak najgłębiej, jak najniżej się dało, żeby po prostu nie przekazywała dalej tych drgań, ale no ciężko tutaj to, kurczę, włożyć, bo, bo jest po prostu bardzo mało miejsca, nie da się tego odgiąć. Jakoś średnio mi się podoba to rozwiązanie tutaj w Ducato, nie? W tej, tej kwestii. O, może tutaj wejdzie coś takiego. O, trzeba, trzeba rzeźbić. Zakleiłem już pierwsze nadkole i jest naprawdę kolosalna różnica. Zobaczcie to. No tu jest bardzo dużo wysokich częstotliwości, a tu jest tylko, tylko sam dół. Trzymam kciuki za to, że to coś, że to coś da. <laughs>
Dobra, obkleiliśmy już prawie połowę busiora. Tutaj z lewą burtę.
No i ledwo poszła, ledwo poszła jedna rolka, także to jest bardzo wydajne.
I dwa nadkola, a zostały jeszcze nam ile? Dwie rolki, czy ile?
Jeszcze dwie i pół.
Dwie i pół.
Ta, czyli trzy rolki właściwie jeszcze są, no bardzo dużo.
Ale jeszcze dach, podłoga
Cały dach i cały sufit, no i, i ten bok cały, nie? Jeden.
i jeszcze drzwi przesuwne i grodziówkę też zrobimy, nie?
I co jeszcze wykminiliśmy, że drgania się biorą tutaj, e, jest, jest Sikaflex fabryczny, który nie trzyma.
Rewelacja. A, właśnie. No.
I stąd się też biorą wibracje i, i hałas i tutaj chcemy Sikaflex strzelić, żeby, żeby to uszczelnić. Tak jak jest zrobione tam.
Zabezpieczyć, no. Tak, tu jest dużo czarnego, no. Siuwaksu nawalone.
Tutaj to widać, nie? Na, na tym łączeniu to widać, że ktoś już to robił, nie?
Tutaj też, no.
Że...
No tak, bo tu mówiłem, że była ta jakaś blacharska robótka, nie? Prze... Jakiś parkingowy był, kurczę, przecior tutaj. I co, Darku? Mamy już ściany wszystkie oklejone.
No mega łatwo,
Dwie burty. Idziemy jak burza, nie?
mega łatwo się okleja.
No.
Fajnie się pracuje, łatwo z tym.
Szoferkę też zrobiliśmy już. Także teraz działamy z sufitem. No i na końcu podłogę. Łatwo, myślę, że sam to tutaj bym... mi wypadły barki ze stawów. Tu jeszcze zostawiam. Na razie nie naklejone, bo będę tam instalował okno dachowe. Jak się trochę poprawi pogoda. Później po prostu dookoła sobie obkleję tymi matami, jak mi jeszcze trochę zostanie. Ale najpierw muszę to wyciąć, zrobić ramkę i oj, to jeszcze jest gruby proces na przyszłość. Ale na razie co? Skończyliśmy sufit. Super.
No a co teraz robimy? Ściankę?
A, jeszcze grodziówka. Też tutaj myślę, że... Chociaż ona i tak ma tutaj filc, nie? Wygłuszający.
O.
Może nie, zróbmy najpierw podłogę, jak zostanie coś, to zrobimy to. Albo ewentualnie jeszcze wtedy przejedziemy się zobaczyć, jak to brzmi i jeszcze wtedy ewentualnie drzwi z przodu, nie?
Mm.
Daro wycina takie cienkie paski już na podłogę. Około pięć centymetrów szerokości. Takie będziemy sobie tutaj wklejać. Eee, nie naklejam nic na te wypustki, bo na nie będę później, jak będę robił podłogę, to będę na nie naklejał właśnie kantówki na klej, więc ważne, żeby tutaj nic nie było, żeby ten klej dobrze trzymał, żeby podłoga nie poleciała w kosmos. We dwójkę idziemy jak burza. Mamy już pół podłogi zrobionej. Daro na stanowisku cię-, cięcisty.
Bojowym.
Profesjonalny cię-, cięciarz.
Cięciarz, no.
Cieszy się oko. Kolejny etap skończony. Jedziemy z Darkiem na testy. O, nawet drzwi lepiej już brzmią. Tak się zamykają przyjem-, z przyjemnym dźwiękiem. Wcześniej było takie, taki huk po prostu. O ja. <laughs> Coś słyszysz? Jest tak wygłuszone, że nie słyszę nic.
Na razie nie jedziemy. <laughs>
<laughs> Na razie stoi. Ale zaraz wjedziemy na, wjeżdżamy na obwodnicę i zobaczymy taki sam teścik. Przy, tam było przy siedemdziesięciu i przy stu na godzinę chyba, nie?
Tak, no.
I później porównamy sobie wyniki. Na razie jest... No dobra, jak nie jedziemy, to nawet nie ma co patrzeć. Przecież. Ale przed chwilą przejeżdżaliśmy przez yy, te yy, hopki, w sensie spowalniacze. I z tyłu, wydaje mi się, że to był właśnie z tylnych drzwi yy, jakiś taki dźwięk, kurczę, taki, jak coś piszczało jakby, nie? Właśnie na takich wertepach. No i teraz tego nie było, nie? Więc od razu fajnie. No ale tak jak mówiłem na początku, łatwo sobie wkręcić, nie? Że jest, kurczę, jest znacznie ciszej, że wow, ale różnica. No bo jakby nie patrzeć, robiliśmy to sześć godzin, więc no musi być jak tego jakiś efekt psychologiczny <laughs> chociażby, nie?
Psychologiczny, no.
Z powrotem sto na godzinę na szóstym biegu i mamy ile? siedemdziesiąt dwa? siedemdziesiąt trzy? siedemdziesiąt pięć? No to mniej, tam było siedemdziesiąt siedem, siedemdziesiąt siedem do osiemdziesięciu jakoś, nie?
Tak. siedemdziesiąt pięć, coś takiego, tak średnio.
No to nawet, kurczę, te dwa trzy decybele to już jest dobry wynik, nie? Wydaje mi się, że na pewno jest mniej wysokich tonów, takiego huczenia, wysokiego szumu takiego jakby, nie? Ten dół wiadomo, że jeszcze jest, no bo do tego to trzeba by chyba założyć po prostu słuchawki. Ale jakieś takie mam wrażenie, że, że dłuższą trasę już by było przyjemniej jechać na pewno w takim otoczeniu takich dźwięków.
No też mi się wydaje, że bardziej takie głuche są dźwięki.
Mhm. O, teraz do siedemdziesięciu jest ograniczenie, to jak zwolnię. Teraz przy siedemdziesięciu?
Siedem, około siedemdziesięciu decybeli.
siedemdziesiąt decybeli przy siedemdziesięciu na godzinę. Tutaj coś telepie.
A, to ten ekranik. He, dobra, to tu trzeba będzie też jakoś go wygłuszyć, bo on telepie się.
No.
No, to jest też w trakcie montażu, kamerka cofania. Nie przewidziałem tego.
No tak mamy koło siedemdziesięciu, nie?
Okej, okej.
Średnio.
No to fajnie, porównamy sobie te filmiki i te wartości i zrobimy jakieś podsumowanie. Więc odpowiadając na pytanie, czy warto dla tych trzech czterech decybeli, bo no tyle wynika, nie? Z, porównywaliśmy właśnie te filmiki przed i po i no wiadomo, te wskazania się wahają. Plus minus tam od siedemdziesięciu siedmiu do osiemdziesięciu przed i po było siedemdziesiąt dwa, siedemdziesiąt pięć, sześć powiedzmy. Yy, czy warto tyle inwestować dla tych trzech decybeli? No musicie wiedzieć, że decybele no to jest przede wszystkim skala logarytmiczna i każde sześć decybeli to jest połowa ciszej, nie? Więc to jest de facto o jedną trzecią ciszej, nie? Właściwie czuję, że taką odpowiedź ostateczną, no to będę mógł wam dopiero powiedzieć po przejechaniu jakiejś długiej trasy, nie? Bo ostatnio właśnie jak jechałem Ducatem na południe Polski, no to po tych pięciu godzinach to już było męczące, nie? To by faktycznie czułem w uszach zmęczenie i muzykę też musiałem głośniej puszczać, żeby, żeby była wyraźna. Także dopiero po właśnie jakiejś, jakiejś dłuższej wycieczce będę mógł to zrelacjonować, czy to się opłaca. No i podczas już tej krótkiej przejażdżki, no tak organoleptycznie też właśnie słyszałem, że jest mniej tych wysokich częstotliwości, więc produkt na pewno działa, na pewno robi robotę, na pewno powoduje mniejsze drgania tej całej budy yy, i, i ładnie wygląda póki co, <laughs> póki tego nie zabuduję, to jest fajne takie czerwone. Kolejny etap zamknięty, bardzo mnie to cieszy. Poczucie progresu w końcu, w końcu. Ta pogoda troszkę odpuściła, jest jeszcze tak bardzo jesiennie, ale przynajmniej nie pada, nie? Także kolejne, co mnie czeka, jak taka się utrzyma w miarę stabilna pogoda, no to dwa okna dachowe i to okno na drzwiach przesuwnych. I dopiero wtedy będę mógł ruszać z ociepleniem podłogi, ze sklejką na podłodze. Oj, historia jeszcze długa, długa, długa przede mną. <laughs> Trzymajcie kciuki i kciuki też dawajcie pod tym filmikiem. Będę bardzo wdzięczny za jakieś wasze spostrzeżenia i komentarze. I jeszcze bardziej wdzięczny za subskrypcję mojego kanału. Do zobaczenia, ciao!